Cześć wszystkim, z tej strony Michał, witajcie na kanale Klocki z Zapałem. Dzisiaj mam dla Was małą makietę w klimatach Gwiezdnych Wojen. Zanim jednak przejdziemy do budowania, to mam dla Was małe ogłoszenie. Otóż już za tydzień odbędzie się kolejna edycja Skierconu, czyli konwentu dla fanów szeroko rozumianej fantastyki, nauki i słowiańszczyzny z całej Polski. W ramach tej imprezy Stowarzyszenie Zbudujmy To przygotowało wystawę makiet i modeli z klocków LEGO. Będziecie mogli na niej zobaczyć moce w klimatach Gwiezdnych Wojen, fantastyki i wielu, wielu innych, w tym także kilka moich prac, takich jak chociażby Wenecja czy Kamienica z Dying Light. Więcej o całej imprezie przeczytacie na oficjalnej stronie konwentu. Link podrzucam Wam oczywiście w opisie lub w przypiętym komentarzu. I nie bez powodu wspominam o Skierconie właśnie w dzisiejszym odcinku, ponieważ na wcześniej wspomnianej wystawie będzie można zobaczyć nasz najnowszy Star Warsowy collab. Razem z kilkoma klockowymi przyjaciółmi, których teraz widzicie na ekranie, postanowiliśmy zbudować małe dioramki z klonami w roli głównej. Każdy z nas miał za zadanie zbudować moc o powierzchni dwadzieścia na dwadzieścia sudów. Do tego należało dodać oczywiście czarną ramkę, no i wybrać klony oraz planetę. Ja zdecydowałem się zbudować małą bazę, czy też raczej posterunek na bliżej nieokreślonej planecie, którą odwiedził pięćset pierwszy Legion. Pierwszy poziom podstawki złożony z dwóch warstw plate'ów przygotowałem sobie już wcześniej i teraz zajmę się resztą podstawy, terenem oraz budynkiem.
Teren oraz budynek mam już gotowy, więc teraz przyszła pora na to, co tygryski lubią najbardziej, czyli detale i figurki.
Ok, całość jest już gotowa. Ja poza kamerą na szybko dodałem jeszcze kilka roślinek oraz antenę na dachu budynku. No i muszę Wam przyznać, że bardzo spodobał mi się koncept budowania makiet w tych rozmiarach, więc w przyszłości na pewno zbuduję jeszcze kilka takich mniejszych mocy. Jestem też bardzo ciekaw, jak Wam podoba się moja praca, dlatego koniecznie napiszcie w komentarzu, co o niej sądzicie. No i dajcie też znać, z kim z Was widzę się na Skierkonie. Będzie to kolejna super okazja do pogadania o klockach i nie tylko. Dzisiaj natomiast już się z Wami żegnam. Jak zawsze dziękuję za wszystkie suby, lajki oraz komentarze i do zobaczenia w kolejnym odcinku.